Czy wiedziałeś, że wszystko we wszechświecie, każda myśl, emocja, działanie, a nawet marzenie emituje określoną wibrację? Prawo wibracji to jedno z najpotężniejszych i zarazem najbardziej fundamentalnych praw rządzących rzeczywistością. Mówi ono, że wszystko, co istnieje, nieustannie wibruje, a częstotliwość tej wibracji determinuje, co przyciągasz do swojego życia. Brzmi mistycznie, a jednak ta zasada ma swoje korzenie w nauce, w szczególności w fizyce kwantowej, która potwierdza, że u podstaw wszystkiego znajduje się energia, a gdzie energia, tam i ruch, czyli wibracja. Wszystko jest energią, także ty. Zacznijmy od podstaw. Każdy przedmiot, każda myśl, każde uczucie, wszystko ma swój unikalny, zmienny poziom wibracyjny. Radość, wdzięczność i miłość rezonują na wyższych częstotliwościach. Z kolei lęk, złość czy smutek na niższych. Twoje ciało, twoje emocje, twoje myśli to nie są odrębne byty. Tworzą one wspólny, dynamiczny system energetyczny, który stale komunikuje się ze światem. W praktyce oznacza to, że to, co czujesz i myślisz, wpływa bezpośrednio na to, co przyciągasz. Nie możesz oczekiwać obfitości, jeśli twoje myśli krążą wokół niedostatku. Nie możesz przyciągnąć zdrowia, jeśli nieustannie rezonujesz ze strachem. Twoje emocje, twoja częstotliwość. Jak rozpoznać swój aktualny poziom wibracyjny? Spójrz na swoje emocje. Są one bezpośrednim sygnałem tego, na jakiej częstotliwości aktualnie nadajesz. Zrób szybki test. Czy dominującym uczuciem dzisiaj była lekkość i radość, a może irytacja, pośpiech lub przytłoczenie? Twoje emocje to twój osobisty barometr energetyczny. Im więcej w tobie spokoju, wdzięczności i uważności, tym wyżej wibrujesz, a tym samym przyciągasz sytuacje i ludzi, którzy z tobą rezonują. Praktyczne ćwiczenie. Wsłuchaj się w siebie, zatrzymaj się na chwilę, zamknij oczy i zadaj sobie pytanie, jak się teraz czuję? Co dominuje w moim wnętrzu? To nie test, to okazja, by wsłuchać się w siebie bez oceniania. Ta samoświadomość to pierwszy krok do świadomego kształtowania wibracji i tym samym swojego życia. Wpływaj na swoje wibracje w mniej niż pięć minut. Oto trzy sprawdzone i natychmiastowe metody, które pomogą Ci podnieść poziom energetyczny. Świadomy oddech. Weź kilka głębokich, spokojnych wdechów. Oddech to klucz do chwili obecnej. Pozwala zresetować emocje i wrócić do wewnętrznej równowagi. Wdzięczność. Pomyśl o czymś, za co jesteś naprawdę wdzięczny. Może to być bliska osoba, piękny zachód słońca albo po prostu ciepło kubka z herbatą. Wdzięczność to jedna z najsilniej wibrujących emocji. Wizualizacja celu. Zamknij oczy i wyobraź sobie, że twój cel już się zrealizował. Poczuj tę radość, lekkość, satysfakcję. Takie emocje sprawiają, że twoja wibracja synchronizuje się z tym, czego pragniesz. Kluczowa zasada: energia podąża za uwagą. Einstein powiedział, wszystko jest energią i to wszystko. Dopasuj częstotliwość do rzeczywistości, którą chcesz stworzyć, a nie ma innej możliwości, jak tylko ją otrzymać. Prawo wibracji uczy nas, że twoja codzienna energia to magnes. To, co czujesz i myślisz, rezonuje z podobną częstotliwością i wraca do ciebie w postaci ludzi, wydarzeń i rezultatów. Jak podnieść swoje wibracje i przyciągać lepszą rzeczywistość? Znasz już podstawy. Każda emocja, każda myśl i każda intencja niesie ze sobą określoną wibrację. Teraz czas przejść na poziom praktyki. Jak podnosić swoją częstotliwość każdego dnia? Jak realnie dostrajać się do lepszej rzeczywistości? Zacznijmy od identyfikowania swojego stanu energetycznego. Jak rozpoznać, na jakiej częstotliwości wibrujesz? Zwróć uwagę na trzy aspekty Twoje emocje. Czy dominują uczucia takie jak radość, wdzięczność, inspiracja? Czy może lęk, frustracja, apatia? Twoje myśli. Czy twoje myśli są wspierające, czy pełne wątpliwości? Zadaj sobie pytanie, czy sposób, w jaki myślę, dodaje mi siły? Twoje otoczenie. Jak wyglądają twoje relacje, praca, przestrzeń wokół? Harmonijne środowisko rezonuje z wysoką wibracją. Z tej perspektywy stan twojej rzeczywistości nie jest przypadkiem. To lustro twojej energii. Trzy natychmiastowe sposoby na podniesienie wibracji. Jeśli czujesz, że utknąłeś w niższych emocjach, nie panikuj. Masz narzędzia, by świadomie przestroić swoją energię. Oto trzy skuteczne techniki. Pierwsza: wdzięczność jako energetyczny katalizator. Weź kartkę i wypisz pięć rzeczy, za które jesteś dziś wdzięczny. Nie muszą to być wielkie rzeczy. Może to być spokojny poranek, przytulny koc, uśmiech dziecka. Wdzięczność to wysoka wibracja. Kiedy ją praktykujesz, twoje pole energetyczne natychmiast się podnosi. Druga wizualizacja. Kodowanie sukcesu na poziomie podświadomości. Wyobraź sobie z zamkniętymi oczami, że osiągasz swój cel. Nie tylko widzisz, ale czujesz ekscytację, radość, spełnienie. Twój mózg nie odróżnia wyobrażeń od rzeczywistości. Tworząc obraz sukcesu, kodujesz go jako realny i dostępny. Trzeci głęboki oddech i obecność. Zatrzymaj się na minutę. Usiądź wygodnie i wykonaj pięć powolnych, głębokich oddechów. Wdech, wydech. Tylko ty i chwila obecna. Oddech to brama do tu i teraz, a obecność to naturalny stan wysokiej wibracji. Styl życia o wysokiej częstotliwości. Twoje codzienne wybory mają ogromny wpływ na poziom twojej energii. Oto kilka konkretnych sposobów, jak wzmacniać swoje pole wibracyjne każdego dnia. Jedzenie. Wybieraj żywność, która żyje. Świeże owoce, warzywa, ziarna, orzechy. Im mniej przetworzone, tym lepiej. Pokarm nie tylko odżywia ciało, ale również energetycznie wpływa na twój stan emocjonalny. Ruch. Spacery na łonie natury, joga, taniec, Cokolwiek cię porusza, ruch uwalnia blokady energetyczne i pozwala ci płynąć z życiem. Dom, otoczenie. Utrzymuj porządek. Otaczaj się kolorami, zapachami, dźwiękami, które cię podnoszą. Usuń z przestrzeni to, co cię męczy lub ciągnie w dół. Twoje środowisko to przedłużenie twojego pola energetycznego. Uśmiech jako akt energetyczny. To może brzmieć banalnie, ale nauka potwierdza. Uśmiech podnosi twoje wibracje. Nawet gdy robisz to sztucznie. Wydzielają się endorfiny, zmienia się postawa ciała, a twoje pole energetyczne staje się lżejsze i bardziej otwarte. Uśmiechaj się częściej. Do innych, do siebie, do życia. Intencja, twój wewnętrzny G P S. Na koniec, żadna z tych praktyk nie będzie miała pełnej mocy bez jasnej intencji. Co chcesz przyciągnąć? Co chcesz czuć? Kim chcesz się stać? Intencja działa jak kompas, a wibracja jak energia zasilająca twój kurs. Pamiętaj, energia podąża za uwagą, a wszechświat, kiedy twoje wibracje są spójne z pragnieniami, zawsze odpowiada. Mistrzostwo wibracji. Jak żyć w harmonii z wszechświatem. Skoro już wiesz, czym jest prawo wibracji, jak je rozpoznać w codziennym życiu i jak podnosić swoją częstotliwość, nadszedł czas, aby zintegrować tę wiedzę w styl życia. Tu nie chodzi o chwilowy zryw. To wewnętrzna przemiana, która zmienia wszystko. Od twoich decyzji po sposób, w jaki odbierasz rzeczywistość. Intencja plus działanie równa się manifestacja. Wiele osób myśli, że wystarczy myśleć pozytywnie i wszystko samo się wydarzy, ale prawo wibracji nie jest magią. To prawo energetyczne. Owszem, twoje myśli mają znaczenie, ale emocje i działania są jak paliwo rakietowe dla twoich intencji. To tak, jakbyś ustawił G P S, intencje, ale nie włączył silnika, działania. Bez paliwa nie ruszysz z miejsca. Zasada działania. Myśl, co pragniesz. Poczuj, jak się czujesz, kiedy to masz. Zrób, jak możesz dziś działać zgodnie z tym uczuciem. Dbanie o wysoką wibrację w codzienności. Aby naprawdę żyć w zgodzie z prawem wibracji, nie wystarczy tylko wiedzieć. Potrzeba stałej praktyki, samodyscypliny i zrozumienia, że twoje pole energetyczne codziennie się zmienia i masz na to wpływ. Myśli, emocje, wibracja, rzeczywistość. To, o czym myślisz, buduje twój emocjonalny klimat. Ten z kolei wpływa na to, co przyciągasz. Jeśli przez większość dnia jesteś zestresowany, zły lub przygnębiony, emanujesz tą energią i zgodnie z prawem rezonansu otrzymujesz to z powrotem. Dlatego regularnie się zatrzymuj i zadawaj sobie pytanie, na jakiej częstotliwości teraz jestem. Koryguj kurs poprzez oddech, wdzięczność, kontakt z naturą, ruch lub chwilę ciszy. Zadbaj o energetyczną higienę, tak jak dbasz o ciało. Zadbaj o czystość myśli i emocji. Nie odcinać się od świata, zakotwiczenie w rzeczywistości. Jednym z największych błędów jakie ludzie popełniają, jest ucieczka w duchowość. Myślą, skoro wibracja zależy ode mnie, odcinam się od wszystkiego negatywnego. To pułapka. Prawdziwe mistrzostwo polega nie na tym, by unikać wyzwań, ale pozostać w wysokiej wibracji pośród chaosu. To właśnie codzienne życie, relacje, praca, obowiązki daje ci szansę praktykowania tej energii. Prawdziwy wzrost następuje, gdy potrafisz zachować spokój i wdzięczność w środku burzy. Mit: pozytywne myśli wystarczą. To jedno z największych nieporozumień. Samo powtarzanie afirmacji czy myślenie o celu nie wystarczy, jeśli nie czujesz tego, o czym mówisz. Nie działasz w kierunku tego, co chcesz osiągnąć. Twoje podświadome przekonania sabotują twój przekaz energetyczny. Dlatego tak ważna jest spójność między głową, sercem i czynami. Dopiero wtedy jesteś jak laser, skoncentrowany, silny i skuteczny. Wewnętrzny kompas. Jak się nie zgubić? Oto to prosty model codziennej praktyki, który pomoże ci utrzymać wysoką wibrację i wracać do niej, gdy coś cię wytrąci z równowagi. Rano. Intencja dnia. Zapytaj siebie, jak dziś chcę się czuć? Przykład. Chcę być spokojny i kreatywny. W ciągu dnia szybkie resetowanie energii. Na przykład trzy głębokie oddechy. Krótka wdzięczność, przerwa od ekranu. Wieczorem refleksja. Zapytaj, kiedy dziś byłem w niskiej wibracji i co mnie podniosło. To nie wymaga godzin. Wystarczy świadomość i intencja. Inspiracja z życia. Jim Carrey i siła wibracji. Jim Carrey, zanim stał się znanym aktorem, wypisał sobie czek na dziesięć milionów dolarów za usługi aktorskie i nosił go w portfelu. Wizualizował siebie w tej roli każdego dnia. Rok później zagrał główną rolę w Głupi i Głupszy, za którą dostał dziesięć milionów. Przypadek? Może, ale to doskonały przykład tego, jak jasna intencja plus wizja plus emocja plus działanie równa się manifestacja. Na zakończenie, twoje życie to twoja częstotliwość. Nie jesteś ofiarą losu. Nie jesteś tylko obserwatorem rzeczywistości. Jesteś nadajnikiem i odbiornikiem. Codziennie wysyłasz fale i przyciągasz to, co z tobą rezonuje. Zmieniając swoją wibrację, zmieniasz całe swoje życie. Pamiętaj słowa Lao Tzu. Podróż tysiąca mil zaczyna się od jednego kroku. Zrób ten krok dziś. Dostrój się do tego, czego naprawdę pragniesz. Wszechświat tylko czeka, aż się z nim zestroisz.